Witam serdecznie w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w Olsztynie, w Galerii Stary Ratusz, na przepięknej wystawie fotografii Źródła Łyny. Obok mnie autor, Wojciech Wojnowski, który pokazuje nam Łynę z różnych perspektyw, pokazuje nam przepiękno przyrody, bo to jest to, czym się zajmuje, to, co jest jego pasją, czyli fotografia wielkoformatowa, natury, pejzaże. Pokazuje nam Łynę taką, jaką on widzi w różnych porach roku, w różnych jej odsłonach. Cieszymy się bardzo, że możemy tę wystawę zaprezentować u nas w Galerii Stary Ratusz i poznać trochę więcej stosunek autora. Dlaczego akurat ta rzeka? Dlaczego akurat ta fotografia? Panie Wojciechu.
Tak się złożyło, że urodziłem się nad inną rzeką, ale i nad Wigrami, i Rospudą. I w związku z tym zawsze byłem blisko przyrody. No a od 77 roku jestem w Olsztynie i z wyboru jest Łyna. Wszystko, co się dzieje wokół tej rzeki, jest mi bliskie, bo wszystko, co się dzieje w fotografii takiego istotnego, skupia się wokół tej rzeki. I od 90 roku generalnie te zdjęcia są tam kolekcjonowane. Ja na Źródłach Łyny byłem tam chyba 4 razy z kolegami. Ci, co byli, to pamiętają. I zawsze kilka zdjęć tam takich cennych. Raz byłem sam, no wtedy się lepiej fotografuje.
To jest ten kontakt sam na sam z przyrodą.
No tak. Także Łyna jest przepiękną rzeką. Zresztą to widać na zdjęciach. Ja nie jestem dokumentalistą, staram się to w jakiś sposób interpretować takim zacięciem wartość dodaną, żeby był ten aspekt artystyczny, jak niby prosta rzecz, ale jednak. Także...
A zdradzi nam pan techniki trochę, jakimi aparatami, jakimi obiektywami, bo tutaj widzę, że są znawcy fotografii, więc na pewno będą wiedzieli, o czym pan mówi.
O. Tak. Tak. Kuba jest świadkiem, że wszystkie zdjęcia są z analoga. Czyli wszystko 4 na 5 cala i to są slajdy, negatywy, czarno-białe, kolorowe. I tego nadal się trzymam. Tak. Dodaję tradycyjnej fotografii.
Tradycyjnie.
Aparat 4 na 5 cala z tam pokłonami. To jest dodatkowa przygoda.
Odwagę pan wykazuje też fotografując przyrodę w czerni i bieli.
Tak.
Czemu decyduje się pan akurat na ten
Niektóre zdjęcia są tylko w kolorze, a niektóre na przykład widzę w czarno-bieli, ponieważ czarnobiel jak gdyby Bardziej odsłania istotę zdjęcia. Ona jest mocniejsza, te trawki na przykład, no niby proste zdjęcie, a czarno-białe ono jest bardzo, bardzo jakoś takie. Rzadko kto sobie radzi taki kolor i czarno-biały, tak? A więc cieszę się, że udaje mi się to połączyć. Nie ma sprzeczności dla mnie na przykład.
My się ogromnie cieszymy, bo to jest druga czy trzecia?
Druga, zgodnie z zapowiedzią, bo 2 lata temu mówiłem, że będzie takie tematyczne, że pierwsze będzie Źródła Łyny, Gruzja i tak dalej.
Druga wystawa u nas.
No.
Dokładnie. Cieszymy się bardzo, że tutaj możemy gościć Pana pracę. Wydaje mi się, że ta przestrzeń bardzo współgra z tymi kolorami i z tą wielkoformatową fotografią. Ona jest widoczna z tej perspektywy. Dziękujemy bardzo, że zdecydował się Pan u nas pokazać swoją twórczość. Pan Wojciech ma dużo opowieści na temat każdego ze zdjęć. Zachęcam serdecznie do tego, żeby podczas dzisiejszego wernisażu autora męczyć, <laughs> dokładnie tak, ale widać, że to jego pasja jest, na pewno z przyjemnością opowie, co się kryje, ile pracy, ile ustawień aparatu się kryje za tym, żeby te zdjęcia wyglądały w taki sposób, jak wyglądają i żebyśmy mieli tą niesamowitą ucztę, obcując dzisiaj z twórczością pana Wojciecha.
Ja się cieszę, że mogliśmy się tu spotkać, bo jest to taki przyczynek do spotkania, by poprawić relacje między nami. Tak jak mówię, ten nasz nieformalny fotoklub trochę rozluźnił się, myślę.
Mówimy o Don't Stop, grupie, w której pan Wojciech bierze udział.
Tak, tak. Tak. Tak, udział. I mam nadzieję, 20 gdzieś tam.
Od 30 lat, tak? Dobrze mówię?
I mam nadzieję, że się to po prostu znowu spowodujemy, że będziemy się tam regularnie spotykać. Nie?
Trzymam kciuki. Państwu życzę przyjemnego obcowania z fotografią pana Wojciecha Wojnowskiego.
Dziękuję bardzo.
Wystawę można oglądać do 25 czerwca. Zachęcamy.
Proszę się częstować, tutaj napoje jakieś zaraz dolejemy jak trzeba, żeby nie było tak. Proszę bardzo.
Tak jest.
No, dziękuję. Tu są świadkowie zdjęć. Jeden z nich jest Bartek, Kuba. To są osoby, które bardzo dziękuję głównie za współpracę, za to, bo to jest wspólne nasze dzieło. I Kuba.
No i kolegom często za wypady wspólne, gdzie jedni tylko jadą, żeby popatrzeć, jak ktoś robi zdjęcia, prawda?
Mamy kogoś na myśli, tak?
<laughs> Tak. I zazwyczaj nie robi, albo robi, no zobaczymy. Tylko nie robi wystaw, no i dlatego próbuję go trochę tak nakręcić, zmobilizować.
A może trzeba zmobilizować.
Także tak, no. Także zapraszam do oglądania. I częstujcie się.
I dzielenia się refleksjami.
Tak. I krytycznych uwag. Zapraszam to tam, także.
Pojechali
<laughs> Chodź, Kubuś, chodź. Dziękuję. No, tak, dziękuję. Widzisz, to ja wiedziałem, że to twoje ulubione zdjęcie to. No to ci odwiozę. To i to. <laughs> Dobrze.